Trzy zero piątki na trzech. Była godzina 2 w nocy. I mój stary miał nową kobietę. I mówił mi, mój stary miał nową kobietę i mówił mi, że jest w porządku. Ja mówię, co ty pierdolisz? Ta suka cię jebie na kasę. On wstał, stary wstał i mówi, co ty kurwa gnoju? I łapę do mnie wstanął, chciał mi liścia wyjebać. A ja go na pizdę Passata, bomba w oko, kurwa, na brzuch. Oddechu nie mógł złapać. Sweter miał na sobie, na łeb mu sweter założyłem, bomby od dołu mu walę na nos.
Wariacik, wariacik i dupę tej traki dostaję na tacy. Wariacik, wariacik, nie chodzę do szkoły, nie chodzę do pracy.
Wariacik, wariacik, ty kuśny temacik podaję do papy. Wariacik, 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 wariacik.
Wariacik, wariacik i dupę tej traki dostaję na tacy. Wariacik, wariacik, nie chodzę do szkoły, nie chodzę do pracy.
Wariacik, wariacik, ty kuśny temacik podaję do papy. Wariacik, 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 wariacik.
Na wszystko sama, więc muszę się troszczyć o papier. Do dodatku. Robię lub jak ludzie. Ona robi to jak trzeba. Nie trzeba jak czeka walę. Wszystko zakazane. Jakby była samurajem.
Pa jakie jaja, Manchester City. Według znowu piję wódę, wyjebane mam na jakieś siki. Biggie mówił, nie ćpaj swojego tematu, chłopcze. Jestem hip-hop, a nie hip-hop owce.
Taki buszek, taki byczek. Ja pierniczę, ona przyszła zajebać kryształ. Jak w uliczce, dzwoni pojebanie kupice. Za 5 minut mam taryfę. Siema, przyszłem.
Pieniądze nie śmierdzą. Ćpuny wszystko wezmą. Wpierdalaj pędzetę. Płać w euro. Ona na sobą deską, setką do ryja bierze pento. Nie drinka z palentem.
Według game this bitch, jara wszelaka co strzela jak pryszcz. Według cicha jak mysz, ale mimo tego chodzi w nią beat. Prawie tu jak bałagany na beat. Nie pogadamy, bo robię ten kwit. Był buch, ale tak według G, według K, robię według to jak beat.
Robię rap, tu nie wystawiam faktur, fuck you. Mam to przegrany kapą, North Face'a, zaprosiła mnie na face'a. Siemka, mój chuj to nie rzeźba, to nie jebana galeria. Niepotrzebna im takieta, najpierw klęka, potem stęka, jak nią wjeżdżam.
3MC, Spente drone, Pecunia non ole. Nabijam ją na stolec i zakaż jak Rolex. Ja pierniczę, ja pierdolę.
Ja pierniczę, ja pierdolę.
Ja pierniczę, ja pierdolę.
Wariacik, wariacik i dupę tej traki dostaję na tacy. Wariacik, wariacik, nie chodzę do szkoły, nie chodzę do pracy.
Wariacik, wariacik, ty kuśny temacik podaję do papy. Wariacik, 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 wariacik.
Wariacik, wariacik i dupę tej traki dostaję na tacy. Wariacik, wariacik, nie chodzę do szkoły, nie chodzę do pracy.
Wariacik, wariacik, ty kuśny temacik podaję do papy. Wariacik, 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 wariacik.
Wariacik, wariacik.